Witam w nowym odcinku, a dzisiaj będziemy ryć podwórze, bo musimy tutaj wyrównać teren do takiego poziomu, jak tutaj jest. O, tutaj. Troszkę za, za nisko zrobiłem ten garaż. No, ale jakbym tutaj podwyższył, to z drugiej strony by było jeszcze wyżej. Tak trzeba zebrać tutaj mniej więcej tego poziomu. Ojciec zapiął radła i spróbuję to zruszyć i będziemy wozić tą ziemię. No, trzeba tu troszkę zebrać. Tutaj chociaż stąd, tak, tutaj, tą górkę. Czekaj, nie, nie, trzeba kółka.
Dobra, dobra, Michał.
No to tam sobie podregulujesz.
Ruszysz.
Co?
Ruszysz.
Ruszysz, ruszysz.
Kurwa, jeszcze.
O, paczkę się przewróci. Paczkę na razie na bok. Próbuj, tylko zacznij sobie tam.
Ale dobra, a, a deska?
Jaką deskę tu dasz?
O, tutaj o.
Taką wygiętą?
No wygięta, bo taką wąską mi. A to wę, węższe jest.
I co?
O, puść, puść to.
To jakby tak wyciął, takie rowki, by ją tak wsadził.
Halo? No trzeba by było takie jedno ściągnąć.
Ściągnij właśnie no z góry. Dobra, nie wyjdzie. Tak to zamocowaliśmy na pasach. I to będzie pług, który będzie zgartał ziemię. Tylko tu aż zacznij stąd.
Co? Nie, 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 ja najpierw tutaj zobaczę, jak to będzie szło, a dopiero jak już będzie...
Czy... To tam sobie podjedź.
Michał.
Pod róg.
<laughs> Nie bardzo, to trzeba głębiej. I ta deska powinna być tutaj o, do tego, co nie? Ona jest za wysoko.
Czekaj.
Chyba że właśnie poderwiesz w ten, w górę. Znaczy przód poderwiesz do góry.
O!
Wyciągnij jak najbardziej.
No sam, sam koniec.
Co, Kiciu? Błota się boisz, tak? Chodź, chodź. Błota się boisz, tak? Błota się boisz. Czekaj, bo cię rozjadą. No. Tak nie będzie. Ta deska musi być całkiem niżej. No, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Teraz taka decha zamocowana. Tutaj wycięte. A te zęby próbujemy. Ten, odejdź. A nie, czekaj. Teraz trzeba tutaj kręcić. No tak nie bardzo. Kółka trzeba jeszcze podnieść. Ej, stój! Kółka trzeba podnieść. Próbuj teraz.
sto razy i to wyrównamy. Stąd właśnie, od tego poziomu aż tam. Trzeba to wysunąć. Zrobiliśmy małą przeróbkę. Obcięliśmy kawałek tej deski, teraz ładnie już bierze. No można było zamówić koparkę, wydać trzysta złotych, ale po co, jak można samemu pokombinować. W sumie sąsiad ma koparkę, mógłby tu przyjechać, ale damy sobie radę. Tak o, ładnie zbiera, o, od razu równa. Zaraz to wyrównamy, z godzinkę się tu pomęczymy i będzie. O, jak ładnie zbiera, kurde. Lepiej niż koparku. Ile my tu spalimy paliwa? Z pięć litrów? Nawet nie. A za koparkę by trzeba było trzysta złotych zapłacić. Trzeba to wyrównać, bo, bo ten garaż troszkę w ziemi tak stoi. Tak aż, tak to to. Stąd to aż tak. A dobra, na razie tutaj. Zamyśl, uciekaj, uciekaj. A i poziomica nam się zepsuła. Ta, która się tam kręci. Nic wjechał i wpadła do środka i tyle. Kurde, ładnie to wygląda. Myślałem, że to będzie gorzej robiło, a to ładnie równa. Niwelacja terenu. <laughs> Dobre. Wystarczył radła, deska. Po co koparka? Po co wydawać pieniądze? Teren wyrównany. Tutaj widać, ile wyrównaliśmy. Nie mam tu metra, mam tu metra.
Teraz pokażę ile. No jakieś dziesięć centymetrów. dziesięć centymetrów zabraliśmy ziemi i wszystko jest o tam. Ojciec teraz bronuje całość. Później tylko jeszcze grabeczkami tutaj ładnie powyrównywać. I teraz jest równo. Ziemia jest wypchana tam, wypchana tam i teraz jest garaż równo tutaj z tym. Tak jak powinno być. Nieźle. Pół dnia roboty i jest zrobione. Tutaj jeszcze tak zostało troszkę, ale to już nie będziemy zaczepiać nawet. A jak tam moje statko? Na zewnątrz wszystko siedzi. Trzeba gdzieś iść. Wodę jeszcze mają. I niech one są. Jeszcze ten młody dam. Troszkę. No i tak to wygląda teraz. Coś tu widać, widać. Na garażu już wszystko wyrównane. Przedtem to była straszna dziura. Tam. A teraz jest równiutko, tylko to ładnie wygrabić. Ja tu miałem kostkę układać, czy tam wylewkę robić, ale nic tu nie będę robił. Prosto tylko deski pomaluję w tym roku. Wyrówno tutaj i tyle. Nic tu nie będzie. To po prostu mają stać auta i tyle. Troszkę to wyrównać i będzie. Co tam piesek? Co tam w kurniku? Słomę narzucałem, ale te kaczki straszne bagno robią. Już im tu wody nie będę dała na pewno. Chyba że wieczorem gdzieś postawię jeden, jeden ten zbiornik tam w kącie. Bo takie straszne, aż wszystko chlupie. A te? Co tam? O, wy jeszcze parę dni już wyjdziecie pewnie, co? Ile wy macie? Sześć dni. Sześć dni macie? Kurczak, co ty nosisz? Sześć dni? No to tak po ośmiu, dziesięciu dniach i wypuszczę. I niech sobie tutaj chodzą już po kurniku. Co nie? Podwórko zarównane. Kamienie wyzbierane. Gwoździe też wyzbierałem. Chodziłem tak co parę centymetrów i magnesem wyciągałem gwoździe. Znalazłem chyba z kilkadziesiąt gwoździ. sześćdziesiątka stoi. A my idziemy za stodołę. Chodź.
Idę za stodołę, bo będę tutaj coś robił. Będę wykopywał maliny stąd i będę przesadzał w rządek. Co tam, kaczki? Siedzicie sobie? Takie statko. Już ich wyganiam tutaj za stodołę, żeby sobie trawę jadły, a nie tam cały czas to zboże. Tutaj jest morela. Troszkę przymarzła, widać tutaj. Liście są czarne, ale chyba da radę, przeżyje. Wczoraj tutaj zasiałem lucernę, wykę i groszek taki. O, taki groszek. I tutaj się, mam nadzieję, że się zazieleni i kaczki będą to jadły. O, tutaj widać na, na aronii, jaki był przymrozek. Bo liście są o, po prostu czarne. Tutaj. Troszkę przymroziło, ale przeżyło. Czereśnia. To jest czereśnia bardzo wczesna. Już wypuszcza, będą kwiatki. Pewnie za kilka dni będzie kwitła. Tutaj mam wiśnie. Tutaj. Co tam ka- kaczaki? Aronia będzie kwitła ładnie w tym roku. I tutaj jest czereśnia. Też będzie już kwitła niedługo. Kaczaki jeść trawę, a nie byście chcieli tylko cały czas te ziemniaki i zboże. No, grasować tutaj na trawie. Tutaj mam maliny. Tutaj posadziłem czereśnię wczesną. Tutaj miałem czereśnię, ale ojciec myślał, że to jest wiśnia i <laughs> obciął tutaj. O tutaj. A jakiś jaszcząb się tu pląta. Ptaszki krzyczą. A tutaj posadziłem obok drugą, która już wypuszcza. O. I tutaj mam maliny takie. One są kilkuletnie. Już są zielone, ale strasznie tutaj poszły. O, tutaj strasznie, tutaj, aż nawet tutaj. Ile tu jest? No ze dwa metry. Dwa metry dalej od korzeni wybiło tutaj. Więc muszę to wszystko wykopać i przesadzić tam w tamten rządek. Tu już spróbowałem, czy to będzie szło. Ale będzie szło. O, takie sadzonki będę wykopywał. O, takie o. Na razie będę je na bok odkładał. Później będę je sadził. Mam nadzieję, że to się przyjmie. Na pewno to się przyjmie. Malina chyba wszędzie urośnie. Muszę to tu wykopać, żeby tu się trawa zasiała. A szkoda malin, można je tam posadzić. Nie będę ich przecież wy wyrzucał. Ile mogłem, tyle wykopałem. W tamtym rządku to wszystko posadziłem. Tutaj sobie to kury wyrównają. Robaczki wyłapią. No i w sumie tyle. Idę na pole zobaczyć, co tam słychać i w tunelach. Dzisiaj tak jakoś zachmurzone, ale deszcz ma nie padać.
A w tunelu rzodkiewka rośnie. Sałata tak słabiutko. Rzodkiewka taka. A sałata, no sałata słabiutka. Było troszkę zimno i ta sałata nie chciała rosnąć. Tutaj jest sałata. Tutaj no chwasty rosną, pokrzywa rośnie, wszystko rośnie. Ale co trzeba, to nie rośnie. Topola. Topola bardzo ładnie już wypuszcza. Nie zmarzła. Czosnek. Czosnek pięknie rośnie. Taki ładniutki. Cebula tak samo. Wszystko ruszyło. Tutaj w tunelu mam pora. Tu jest por. Praktycznie wszystki zszedł. Tutaj jest kapusta. No kapustę troszkę za późno posiałem. Mogłem tak chociaż dwa trzy tygodnie wcześniej. No ale trudno. I tutaj jest szpinak. Drzewka powoli ruszają. Wszystko rusza. Wiosna na całego. Maliny też tutaj ładnie wychodzą. One też się troszkę porozrastały na boki. O, na przykład tutaj. Tutaj jest rządek. Tutaj agrest. Agrest rośnie. Wszystko ruszyło. Za dwa trzy tygodnie to już będzie bardzo zielono tutaj. Te maliny, które nie ściąłem, też już rosną. Tak właśnie parę zostawiłem takich o. I zobaczę, czy na tych będą maliny, czy tylko na tych, które z ziemi wyrastają. Bo tutaj jest przygotowane poletko. Tutaj, gdzie są te nowe drzewka, to będzie ta wyka, lucerna i takie tam. Tutaj czereśnia. Tutaj będzie zasiane. To się będzie kosiło i będzie się dawało kaczkom. A tutaj na całym tym kawałku tutaj będą ziemniaki. A tutaj będą warzywa. O, na tym. Tutaj będą warzywa. A jak tam truskawki rosną. Przetrwały zimę, więc nie ma co szukać. Jesteśmy tu na tym klinku. No i tak, lucerna będzie posiana. I dwa kilo grochu. Eee, nie piszę, jaki to jest. Peluszka. Dwa kilo. Tutaj na tym kawałeczku. I to będzie koszone na zielono i dawane kaczkom.
Groszek i lucerna już posiane. Ale co ja zobaczyłem? Zając tu był. No co za kurde dziad. Tu mi powygryzał troszkę. Na tym drzewku, na każdym. Tu, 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 tu. Tu tak samo, gdzie to było? Tutaj mi powygryzał. Świeże pędy tutaj. Nie no i teraz przyniosłem siatkę paliki. Będę to wszystko grodził. A jeszcze mam borówkę do posadzenia. Drzewka ogrodzone. Już mi tu żaden zając nie będzie przychodził, nie będzie mi obgryza przecież tych drzewek, bo szkoda. Borówkę też posadziłem. Pięć sztuk. Tutaj jest borówka, nawet będzie kwitła już w tym roku. Tak to wygląda. Calutki. Prawie cały sad już jest. Jeszcze kilka miejsc tylko zostało. No i co, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.